Witajcie, witajcie. Przed Wami mega spora książka. Dam Wam tylko do porównania z tą inną, widzicie, o tyle jest od niej większa. Jest to książeczka pana Szymona Otwinowskiego od wydawnictwa BookEdit i jest to pierwszy antycud świata. Swoją premierę miała dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I słuchajcie, no niewiele jest pozycji, które zasługują na szacunek. Niewiele jest takich książek naprawdę. Choćby swoim przekazem ogólnym. No tutaj jedyną postacią, którą od razu nie polubiłam, był lekarz dziesięcioletniego chłopca. Wiecie co, on wprost powiedział mu, że on umiera. I tak naprawdę za każdym razem podkreślał tylko, ile zostało mu jeszcze tego ziemskiego czasu. No i gdybym mogła, to bym go po prostu zwyzywała i potrząsła tym starym dziadkiem, naprawdę. Na szczęście pojawiły się tutaj inne postacie, które zasłużyły na uznanie, choćby pan Włodzimierz, który najbardziej okazał temu chłopaku z książki swoje nie tylko serce, ale i wielką cierpliwość. Wiecie, w momencie, kiedy poznajemy chłopca, wiemy, że jest bardzo nieszczęśliwy. Każdą jego chwilę trawi ból. Wszyscy wiedzą, że umiera, ale nikt nie wie na co i nie mają pojęcia, jak mu pomóc. Pewnego dnia postanawia zmienić coś w swoim życiu. No, początkowo jest dość trudnym chłopcem, gdyż wszystkim potrafi tylko rozkazywać, tak jakby obwinia ich o swój ból. No, sami chwilami czujemy do niego wielką niechęć. Jednak z biegiem historii zaczyna się coraz bardziej tak jakby poznawać zasady dobrego wychowania. On się ich tutaj uczy, no, zaczyna rozumieć pojęcie pracy, pojęcie zmęczenia, takiego prawdziwego, a nie wynurzonego. Autor dołożył nam do powieści nieco magii, którą poutykał do różnych pomieszczeń. Nasza postać będzie je odkrywała, jakby autor choć fikcyjnie pozwolił mu tutaj dorosnąć. Będzie to taka nauka życia, która z każdą chwilą im bardziej zacznie go cieszyć, tym mocniejszy sprawi mu ból cielesny. Wiecie, my znamy jego momenty załamania i walki. Wiemy, że bardzo chce poznać ogromne w obwodzie miejsce, które zawsze pozostawało dla niego tajemnicą. To będzie w jego wielkim domu. Czas mu tutaj upływa nieubłagalnie. Ból naprawdę zdaje o sobie przypominać z coraz większą siłą. My kiedy o nim czytamy, to po prostu sami wydaje nam się, że i nas coś boli w tym momencie, ale z pewnością nie tak mocno jak jego. Wiemy, że chłopiec nie chce się poddawać. Wiemy, że walczy do samego końca, ale czy wygra tą walkę o życie? Słuchajcie, mimo iż styl pisarski jest prosty, to jednak ona tak naprawdę jako całość. Książka po prostu zasługuje na mój szacunek, na szacunek czytelnika. Rozpoznając książkę niemal czujemy, rozpoczynając jak taka jakby depresja się przez nią przewija. Im dalej, tym autor używa więcej ozdobników, przeistaczając ją z powieści w opowieść. Na pewno jest wzruszająca i mocno dająca do myślenia.
Uwierzcie mi, że siła walki jest tutaj przeogromna, a straty bardzo bolesna. I jej przesłaniem jest tutaj jakby mobilizacja, by pomimo rażących przeszkód no, w całym życiu, no, nigdy jednak się nie poddawać, by dążyć do tego szczęścia, choćby było naprawdę wątłej jakości, by doceniać ludzi, którym na nas zależy. Wiecie, pieniądze nigdy nie zastąpią miłości. Ona jako jedyna jest tutaj bezcenna. Dlatego właśnie ten mężczyzna, który tak naprawdę w sumie na początku jest dla niego nikim, pan Włodzimierz, pokaże mu, co to znaczy żyć, co to znaczy dorosnąć, co to znaczy być zmęczonym, co to znaczy pracować, a nie tylko tak naprawdę leżeć i narzekać, i narzekać, i narzekać, nie poznając tego wszystkiego. Ten chłopak bardzo chciał dorosnąć. Czy dorosnął? Nie powiem wam, ale pan Włodzimierz pomógł mu zrozumieć, na czym tak naprawdę polega życie i że choćby nie wiadomo, jaki trawił nas ból, to jednak dajmy się ponieść temu szczęściu, dajmy zrozumieć sobie, że to, co jest nieuchronne, to nie mamy na niego wpływu. Jedyne, na co mamy wpływ, to na to, żeby w tym momencie zmienić nasze życie, a nie tylko, żeby wiecznie narzekać i narzekać na każdy skrawek, który, który nam po prostu nie wychodzi. Wielka książka. Naprawdę, ja szanuję tą książkę bardzo mocno. Mam dla niej wielkie uznanie. Nieważne, że niekiedy styl był prosty. No, nie dało się niekiedy dojść do tego chłopca. Trzeba mu było tak naprawdę po chłopsku wytłumaczyć, o co w tym wszystkim chodzi, żeby on to zrozumiał, no bo on jest bardzo rozkapryszony. Ale z drugiej strony trzeba też go zrozumieć, że kiedy wiecie, że zostało wam bardzo mało czasu i kiedy wszyscy wam powtarzają naokoło, przecież i tak niedługo umrzesz, po co ci to? No to można się załamać. Oj, mówię wam, te niektóre postacie to bym tak skopała im, nie powiem co, <laughs> i wywaliła ich po prostu z tej książki, ale być może one miały tutaj właśnie podkreślić wartość tego, kto jak postrzega y, czyje nieszczęście w życiu. Także super książka, wielki szacun, bardzo jest naprawdę mocna. Mocna, otwarta i szczera. Fajnie, że jest tutaj ta troszeczkę ta magia w tych ukrytych pokojach poutykana, bo no inaczej człowiek by się naprawdę chwilami załamał albo rzucił tą książkę, powiedział dosyć, nie mam ochoty jej czytać. Ale kiedy działo się to, co się działo, to naprawdę człowiek z chęcią do tego wracał, żeby poznać. Ale jak oni mogą tak postępować? Dlaczego to robią? Dlaczego rodzice też tak się względem niego zachowywali? Dlaczego go olewali na początku? Myśleli, że nie wiem, dadzą mu jakieś najlepsze zabawki na świecie i co? On będzie z tego powodu szczęśliwy? Dlaczego nie chcieli do niego zerkać? Dlaczego nie chcieli przyjeżdżać? Czego nie chcieli tak jakby dowiedzieć się tego, że on jest nieuleczalnie chory? Czy po prostu tego, że nie chcą cierpieć, wolą go zamknąć w innym pokoju i do widzenia.
Dobra, za dużo Wam zdradzę w tej książce. Przeczytajcie sami, bo naprawdę warto. No troszeczkę tylko ten druczek był taki no irytujący, bo jest jednak mniejszy. No sama książka, jak widzicie, jest sporo większa od innych, ale historia naprawdę zasługuje na poznanie. Mega powieść. Żegnam się z Wami, misiaki, i do usłyszenia. Pa, pa!